Hej, hej kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego misia. Dzisiaj rozpoczniemy sobie pracę nad brzuszkiem. Będą nam potrzebne oczywiście nożyczki, marker i druty 2,25 mm. Także zaczynamy od pętelki i narzucamy 12 oczek. Jedno już mamy, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Staramy się tak nie zaciskać za bardzo. Ja mam tendencję do zaciskania. I jeszcze przypomnę, że wykonujemy misia z włóczki Drops Nord. I teraz będziemy dzielić naszą robótkę na pół, czyli odliczamy po 6 oczek, 3, 6, 3, 6. No i w tym miejscu oczywiście przesuwamy je na nasze druty. O, w ten sposób. Oczywiście żeberka muszą iść do środka. Ja mam z tej strony nitkę, więc sobie przekładam i do środka, tak, przesuwam. I rozpoczynamy przerabianie. Od razu będziemy zwiększać naszą pracę, ponieważ tu musi być sporo rozszerzenia naszego brzuszka, żeby ono ładnie wyglądało. Czyli pierwsze oczko przerabiamy pojedynczo. I oczywiście jak zwykle mam tu problem. Tak. W drugim oczku wykonujemy dwa, czyli najpierw wbijamy się od tylnej nitki w ten sposób, nie zrzucamy i od przedniej strony. Z jednego oczka zrobiliśmy dwa. Potem mamy znów jedno oczko pojedyncze i znowu od tylnej nitki i od przodu W ten sposób. I znowu oczko pojedyncze. I znowu od tylnej nitki i od przodu. Odwracamy naszą robótkę. Wiecie, mogłam sobie kupić te druty, ale na mniejszej żyłce, na krótszej, byłoby łatwiej. No i znowu oczywiście powtarzamy to samo, czyli pierwsze oczko przerabiamy pojedynczo, drugie od tylnej nitki, od przodu i znowu pojedyncze od tylnej nitki i od przodu, pojedyncze i od tylnej nitki i od przodu. Oczywiście się nam będzie robiło na razie przerwa, ale się proszę tym nie przejmować, bo to się zniweluje. Mamy już 18 oczek w tym okrążeniu. I znowu dodajemy, tak? Musimy mieć teraz 24, czyli pierwsze pojedyncze, drugie pojedyncze i w trzecim robimy dwa oczka z jednego. I znowu pierwsze pojedyncze, drugie pojedyncze i z trzeciego wykonujemy dwa oczka, wbijając się od tyłu i od przodu. Znowu pierwsze pojedyncze, drugie pojedyncze i z trzeciego od tyłu i od przodu. I przechodzimy znowu, odwracamy robótkę.
Odwracamy robótkę i dodajemy po drugiej stronie, czyli pierwsze pojedyncze, drugie pojedyncze, w trzecim wykonujemy od tyłu pierwszą pętelkę, od przodu drugą i znowu dwa pojedyncze, w trzecim wykonujemy dwa oczka, tak, od przodu i od tyłu i od przodu. I znowu dwa oczka pojedyncze i od tyłu, od przodu. Przesuwamy sobie druty, odwracamy robótkę. I kochani, tu musimy zaznaczyć sobie, że to jest nasza prawa strona robótki. Na razie mamy tyle, dlatego że w momencie, kiedy będziemy dalej dziergać w okrążeniach, to ona może się trochę zaburzyć, nie będziemy wiedzieli, z której strony jest prawa, z której lewa. Ja sobie zaznaczam, mam pewność, że przerobiłam okrążenie w całości. Znowu będziemy rozszerzać, czyli pierwsze pojedyncze, drugie pojedyncze, trzecie pojedyncze, a w czwartym dwa oczka z jednego. Pierwszy, drugi, trzeci pojedynczy, a z czwartego robimy dwa oczka, wbijając się od tyłu, od przodu. Raz, dwa, trzy pojedyncze i od tyłu, czyli w ten sposób, od tylnej nóżki, od przedniej nóżki i mamy oczka, dwa z jednego. Odwracamy naszą robótkę i powtarzamy znowu, czyli raz, dwa, trzy i od tylnej w czwartym oczku, od przodu i znowu raz, dwa, trzy i od tylnej i od przodu, tak? I znowu raz, dwa, trzy i od tylnej i od przodu.
I przeciągamy oczywiście. <laughs> Przeciągamy oczywiście drut. Jesteśmy z przodu. I znowu będziemy rozszerzać. To jest po prostu cykliczne powtarzanie, czyli zwiększanie w każdym okrążeniu o 6 oczek. I znowu raz, dwa, trzy, trzy, cztery pojedyncze i w piątym, z piątego robimy dwa oczka, czyli od tyłu i od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery i od tyłu i od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery i od tyłu i od przodu. Przeciągamy, przekładamy na drugą stronę i powtarzamy to samo. Czyli raz, dwa, trzy, cztery i w piątym oczku wykonujemy od tyłu, od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, od tyłu, od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, od tyłu i od przodu. Odwracamy naszą robótkę i kolejne zwiększanie, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć i z szóstego robimy dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i z szóstego oczka robimy od tyłu i od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i od tyłu i od przodu.
Przeciągamy nasz drut, wrzucamy oczka, powtarzamy to samo z drugiej strony naszego okrążenia, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć pojedynczych i z szóstego robimy dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pojedynczych i z szóstego wykonujemy dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć i z szóstego wykonujemy dwa oczka. Mamy 42 oczka i rozszerzamy dalej. <clears throat> I dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i z siódmego oczka robimy dwa, czyli od tyłu, od przodu i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i z siódmego oczka robimy dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i z siódmego dwa oczka. Odwracamy i powiększamy dalej. Po drugiej stronie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i z siódmego oczka robimy dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i z siódmego dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i z siódmego robimy dwa oczka. Znowu przesuwamy sobie druty, odwracamy naszą robótkę I będziemy znowu dodawać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i z ósmego robimy dwa oczka. Czyli od tyłu, od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i z ósmego dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i z ósmego od tyłu i od przodu. I powtarzamy to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i z ósmego od tyłu i od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i z ósmego od tyłu, od przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i z ósmego od przodu i od tyłu. Tu widzicie, nam robótka się już powiększa. Ja ją tak wrzucę tylko, zobaczcie. Tak? I znowu powiększamy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 8 i z dziewiątego wykonujemy dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i z dziewiątego wykonujemy dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i z dziewiątego wykonujemy dwa oczka. Odwracamy robótkę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i z dziewiątego wykonujemy dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i z dziewiątego dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i z dziewiątego wykonujemy dwa oczka. Kolejne, ostatnie już okrążenie rozszerzające, czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty pojedynczy, a z dziesiątego robimy dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i z dziesiątego robimy dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i z dziesiątego robimy dwa oczka.
I po drugiej stronie robimy to samo. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i z 10 dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 pojedynczych i z 10 robimy dwa oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 8 i 9. I z 10 wykonujemy dwa oczka z jednego. Moi drodzy, koniec rozszerzania i teraz proszę to powtórzyć jeszcze oprócz tego, co tu mamy, te 66 oczek przez kolejne 15 okrążeń i spotkamy się w okrążeniu 16. Ok, kochani, ja już wykonałam sobie te 15 okrążeń i teraz przejdziemy do zwężenia. Czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i 10 i 11 przerabiamy razem. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 pojedynczy i 10 i 11 przerabiamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 pojedynczych i 10 i 11 przerabiamy razem. Odwracamy naszą robótkę, no i oczywiście po drugiej stronie również zwężamy. Czyli wykonujemy Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 pojedynczych, 10, 11 razem. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 pojedynczych i 10 i 11 razem. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 i 11 przerabiamy razem. I teraz, moi drodzy, przez kolejne 8 okrążeń powtarzamy 60 oczek. I kochani, powtórzyliśmy 8 okrążeń i teraz znowu będziemy zwężać. Czyli pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, pojedynczy i dziewiąty, dziesiąty przerabiamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i dziewiąty i dziesiąty przerabiamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i dziewiąty i dziesiąty przerabiamy razem. Odwracamy robótkę i po tej stronie również robimy to samo, czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy pojedynczy i dziewiąty i dziesiąty przerabiamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 pojedynczych i dziewiąty i dziesiąty przerabiamy razem. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 pojedynczych i 9 i 10 przerabiamy razem. Teraz, moi drodzy, będziemy dalej powtarzać te 54 oczka. Czyli w każdym oczku wykonujemy, moi drodzy, po jednym oczku, już nie dodajemy ani nie ujmujemy, tylko wykonujemy powtórzenia i powtórzeń, moi drodzy, ma być 15 okrążeń. Proszę sobie wykonać 15 okrążeń i spotkamy się, moi drodzy, w drugiej części brzuszka, ponieważ widzicie, to jest dość długi tutorial, film instruktażowy i wolę go podzielić po prostu na dwie części, żeby Wam się lepiej dziergało. Także druga część pojawi się niebawem, być może już jutro albo pojutrze. Także wykonajcie sobie 15 okrążeń i spotkamy się w części drugiej, czyli części drugiej naszego brzuszka. Także ja Was serdecznie pozdrawiam. Pa, pa!